Anna Lewandowska szykuje się do dziesiątej rocznicy z Robertem, mierzymy, upinamy, projektujemy, foto. Choć zapewne trudno w to uwierzyć, w czerwcu tego roku minie dziesięć lat, od kiedy Anna i Robert Lewandowscy wypowiedzieli przed ołtarzem sakramentalne tak. W ciągu minionej dekady trenerka i pilkarz zdecydowanie umocnili swoją pozycję najpopularniejszej pary w polskim show biznesie. Za przypieczętowanie ich ogromnego sukcesu i wielkiej miłości można uznać wczorajsza premiera filmu biograficznego Lewandowski Nieznany. Podczas uroczystego eventu, Anna Lewandowska nie szczędziła słynnemu Mezowiczu słów. Mimo oszałamiającej popularności i wyjątkowo napiętych grafików, Anna i Robert starają się pielęgnować swoje uczucie i w natłoku obowiązków, rezerwuje czas tylko dla siebie. Wyjątkowym dniem dla Lewandowskich jest z pewnością rocznica ich ślubu, która przypada na dwudziestego drugiego czerwca. W zeszłym roku para zdecydowała się na skromne, lecz romantyczne celebrowanie. Power couple polskiego show biznesu wybrała się wtedy do jednej z urokliwych knajp na Majorce i uczciła miłość seria calusnych zdjęć w mediach społecznościowych. Zdaje się, że tym razem czeka ich większe świętowanie. Tak Anna i Robert Lewandowscy celebrowali rocznicę ślubu w Hiszpanii, frytki i schłodzone trunki w restauracji oraz sesja smartfonem, zdjęcia. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Okrągłe rocznice zawarcia małżeństwa, esa dla wielu par wspaniała okazja do celebrowania laczącego ich uczucia. Również Anna i Robert zdaje się przygotowywać na ten dzień coś wyjątkowego. Mimo że do obchodów cynowej rocznicy pozostali jeszcze prawie trzy miesiące, Anna Lewandowska już szykuje specjalna kreację. Trenerka urosła do tytułu ikony mody, a każda z jej stylizacji wzbudza sporo emocji. Na dziesięć rocznicę ślubu z Robertem sportsmenkę ubierze Maciej Zien, który również projektował jej suknie ślubne. Słynny rodzimy projektant pochwalił się na Facebooku zdjęciem z przymiarek lewej. Już wkrótce okrągła rocznica Anny i Roberta Lewandowskich, więc mierzymy, upinamy i projektujemy, napisał Ziem pod wspólna fotka z trenerka. Na opublikowanym przez Macieja Zienia zdjęciu Anna Lewandowska pozuje przed lustrem w czerwono-malinowej mini. Trójwymiarowy materiał sukienki wygląda, jak gdyby do jego stworzenia posłużyły bukiety maków. Do kwiecistej stylizacji trenerki dobrano klasyczne, polyskujące szpilki w kolorze czerni. A włosy Anny upieto w starannie dobrany kucyk. Uszy gwiazdy zdobili delikatne kolczyki. Zobaczcie, jak wyglądały przymiarki Anny Lewandowskiej przed dziesięć rocznica ślubu z Robertem.